Halo. Cześć, u ciebie ten jest szpun? Nie, on nie Wojtek, on szpun. Dobra, daj jego. E, słuchaj, e, przyjedziesz do mnie czy nie? Kiedy chcesz. I pomożesz mnie posprzątać?
Wypierdoliłeś mnie, kurwa, a teraz do domu mnie zapraszasz, kurwa. Znów bałagan taki, że kurwa.
To co, przyjedziesz czy nie?
No przyjadę.
Kiedy?
No to jutro, jutro mam urodziny, kurwa, o.
Dobra, to rób urodziny swoje, na razie.
Co tam mówił Wojtek?
Jutro jego urodziny.
No to proszę życzenia mu złożyć jemu, jego, dla jego.
Przyjedzie to złożę.
A ma przyjechać do ciebie jutro?
No ma przyjechać. Nie wiem, czy przyjedzie, czy nie. Zadzwoń ty. Bo, mu- bo mój żeby zadzwonił.
A ja nie będę dzwonił. A nie, a i słyszałem, że nie gadał taki. Co ty oszukujesz mnie? To ty z nim rozmawiałeś, nie ja. Po co ja mam dzwonić do jego znowu? To życzenia dla jego złóż.
E, złożę. A on mnie życzenia złożył?
A ja tam wiem, czy złożył?
No, jak nie wiesz, to nie gadaj.
Co tam jeszcze Wojciech mówił?
Że jutro mam przyjechać, ale czy przyjedzie, czy nie, to nie, to nie wiem.
A co, już mu tam źle? Czy...
Nie wiem.
E, może żartował.
Może i za tobą.
A co, ty byś chciał, żeby on przyjechał?
Ja chcę sobie.
A wpuścisz go, czy będzie po, potem?
Jak nie będzie wąchać, to puszczę. Jak nie będzie wąchać, to nie.